Misja i powołanie do służby, do ewangelizacji to jest coś cudownego, wspaniała przygoda. Ale można by powiedzieć tak: jeśli nie kochasz tych, do których chcesz pójść, to nie idź. Dlatego, że nie przekażesz im Ewangelii, która jest dobrą nowiną o miłości, o bezwarunkowej miłości, która jest w Bogu, tylko przekażesz im swoją pustkę. Dlatego znowu, chcąc się oddać do dyspozycji, chcąc służyć Panu Bogu, chcąc ewangelizować, musimy wracać do fundamentu, do relacji z Bogiem Ojcem, do doświadczenia miłości Jego bezwarunkowej, ojcowskiej, przyjmując też to, że mój brat i siostra, kimkolwiek by nie był, jakkolwiek by nie żył, to jest mój brat i siostra, jego ojcem jest Bóg. Jeżeli pójdziemy do ludzi z miłością ojcowską i macierzyńską, jeżeli będziemy walczyć o innych tak, jakbyśmy walczyli o własne dzieci, to doświadczymy wielkiej wiosny Kościoła i wiele ludzi wróci do domu, którym jest Kościół. Niech tak będzie i zapraszamy Was do tego dnia.
Bóg jest dobry. I to tak naprawdę dobry i tej dobroci doświadczamy każdego dnia, w każdym aspekcie naszego życia. Dobroci, czyli miłości, czyli troski Pana Boga. I tak naprawdę nie potrafimy się tym nie dzielić z innymi osobami. My też nie ukrywamy, że jakby całe nasze życie poświęciliśmy też temu. Zrezygnowaliśmy z prac zawodowych, założyliśmy fundację i też w ramach tej fundacji jeździmy, głosimy chwałę Pana Boga, dobroć Pana Boga i dzielimy się tym nie jakimiś mądrościami, jakimiś, nie wiem, ważnymi treściami, chociaż te treści są ważne, ale dzielimy się wszystkim tym, czym sami doświadczamy, bo Bóg jest miłością i myślę, że to jest taka najpiękniejsza ewangelizacja. Nie każdy jest powołany i też nie każdy chciałby jeździć i każdego dnia głosić, bo każdy jest powołany w inne miejsce, bo pójdziesz do swojej pracy, do szkoły, do zakładu pracy, do, nie wiem, w każde miejsce Pan Bóg cię powołuje i tam masz świadczyć i głosić o miłości Pana Boga, której doświadczasz. My musimy sobie zdać sprawę, że tej miłości doświadczamy. My często tej miłości nie zauważamy. O, czym ja mam się dzielić z drugim człowiekiem? Przecież Pan Bóg nic mi nie daje. Ale kiedy my zdamy sobie sprawę, że wszystko, co mamy, mamy od Pana Boga. Ręce, nogi, zdrowe oczy, zdrowe ciało, talenty, tą pracę, którą mamy, te miejsce, w którym jesteśmy, mamy dzięki Panu Bogu. Nagle się okaże, że mamy o czym opowiadać ludziom, o czym mamy opowiadać ludziom o Panu Bogu, że mamy się czym podzielić.
I zobaczcie, ten ostatni tydzień to jest taki kierunek służby i ewangelizacji. I czasem nam się kojarzy ewangelizacja, że teraz musimy wyjść przed tłumy i głosić Jezusa. A to, co powiedział Konrad, możesz być ewangelizatorem w swoim domu. I my jako rodziny przede wszystkim do tego jesteśmy powołani, żeby być ewangelizatorami dla tych naszych najbliższych. Bądź ewangelizatorem dla swojego współmałżonka, żeby on dzięki Twojej postawie był lepszy. Często ludzie nas pytają, no co zrobić, jeśli mamy inne duchowości, jeśli mój mąż nie czuje tej wiary, tak? Tak jak ja. No właśnie, bądź świadectwem. Usłuż. Mamy tak żyć i my często to jakby tak bierzemy na warsztat też z Kodzikiem, że żyjmy tak, żeby zachwycić ludzi Jezusem, Maryją, tą miłością, którą oni wlewają w nasze serce. I żyj tak, żeby ktoś Cię zapytał, co takiego masz w sobie, skąd czerpiesz tą radość, chcę tego doświadczyć, chcę tego mieć, chcę to mieć. I zobaczcie, pięknie jak wyjdziemy teraz na ulicę z transparentami, kocham Jezusa, na gitarach, to znaczy my nie gramy, nie? Kądziuś, no my byśmy dużo nie pośpiewali, bo my tylko śpiewamy pod prysznicem, to Wam tak zdradzimy sekret naszego małżeństwa. Normalnie nie śpiewamy, na uwielbieniach raczej włączamy się w śpiewanie.
Raczej mruczymy.
Nie mruczymy, no ja tam czasem śpiewam głośniej, ale no nie gramy na żadnym instrumencie, tak? Ale właśnie głosić Jezusa swoim życiem, swoją postawą, swoją miłością. I Pan Bóg powołał, rozeznaliśmy swoje małżeństwo, ja z wykształcenia jestem pedagogiem, terapeutą, Kondziuś jest inżynierem, ale rozeznaliśmy, że Bóg chce nas po prostu w ewangelizacji, więc jeździmy, służymy małżeństwom i to odkryliśmy jako służbę, ale nie zapominamy o tych naszych obowiązkach stanu. Że wiecie, ja czasem sobie myślę, że nie ci grzybowscy, których widzicie na YouTubie, odpalicie jakąś naszą konferencję, ale ten obowiązek stanu, że ja przychodzę, dbam o moje dzieci, gotuję setny rosół w miesiącu, mój mąż jak słyszy rosół albo pomidorowa, to mówi: Isia, można coś innego? <laughs> Ale to są te obowiązki stanu, do którego Bóg Cię powołuje, że to jest moja pierwsza ewangelizacja. Poprzez to, że ja będę dawała miłość swoim dzieciom, ja tej miłości będę ich uczyła i one tą miłość będą przekazywały dalej.
No nie można mówić w małżeństwie o przyjęciu drugiego człowieka w pełni, jeżeli nie zdecydujemy się na przyjęcie roli mamy i taty z pełną odpowiedzialnością. Kobiety mają łatwiej, mężczyźni trudniej. To nas więcej emocji to czeka i się z tym wiąże. Bo dla mnie tak my jesteśmy mniej ociosani emocjonalnie i dla nas po prostu przyjęcie informacji o dziecku, kolejnym dziecku, zaszczepia pytanie, a czy dasz radę materialnie wyposażyć, utrzymać dom, no bo to znowu pieluchy, bo to znowu rowerek i inne rzeczy. Ale ta świadomość to jest jedno, to co już mówiłem tam parę tygodni temu, że my mamy te zwykłe ludzkie rzeczy w sercu, jak zazdrość, obawa, strach, lenistwo, ale świadomość, że zapraszamy Pana Boga w Trójcy Jedynego i On z tą uzdrawiającą miłością obdarza nas wszelkimi potrzebnymi łaskami. Oczywiście to nie jest tak, że wygrywamy w totolotka, co każde dziecko, ale tym zaufaniem zasługujemy na miłość wzajemną, bo szanujemy siebie. Otwierając się na Pana Boga, otwieramy się na Jego łaskę.
Myśląc o służbie i ewangelizacji, myślę sobie o tym, jak bardzo pragnęliśmy, żeby każda osoba, która przychodzi do naszego domu, była całkowicie zaakceptowana, była przyjęta. Często były to osoby, które przychodziły tylko na chwilę. Zdarzały nam się pytania dziwne podczas wizyt w naszym domu. Natomiast właśnie staraliśmy się, aby to zawsze było spotkanie z drugim człowiekiem, żeby człowiek był na pierwszym miejscu, żeby się poczuł zaakceptowany, żeby się poczuł przyjęty, żeby ten dom był dla niego nie obcym miejscem, tylko takim domem. Jest nam miło, kiedy słyszymy takie słowa, a szczególnie miło, kiedy słyszymy takie słowa od ludzi zupełnie obcych, którzy przychodzą chociażby wykonać jakieś prace remontowe.
Taka sytuacja mi się teraz przypomniała o tej otwartości, o której tu Lidka fajnie mówi.
To, że to jest jakimś też wartością dla dzieci naszych, był fakt, że kiedy przyszedł jakiś inkasent spisać liczniki od wody czy od wody i zaprosiliśmy go do domu, żeby w tym czasie otworzyć garaż, przygotować.
Nas nie było.
Czy nas nie było? Nie pamiętam tego, ale wiem jedno. Ona, najmłodsza córka, 6 może lat, 7, usadziła go przy stole i pytanie, kawa, herbata, czego się pan napije?
Nasza córka.
No to była chwila, jak zanim żeśmy dotarli do domu, ale my byliśmy zaskoczeni, że ten pan czeka na nas, a on był zaskoczony, że w taki sposób można być przywitanym przy zwykłej czynności. Myślę, że to też jest wpływ tych decyzji, które podjęliśmy z żoną wcześniej, że jeżeli ma być dom otwarty, ma być pełen Boga, to nie może być on zamknięty na drugiego człowieka. Ja zawodowo to jeszcze tak dla tych fanatyków piłki nożnej, do których się zaliczam, pracując w jednym z banków, to żeby ułatwić piłkarzom zrozumienie różnych produktów, to zapraszałem ich do domu i pamiętam, jak dzieci na schodach gdzieś tam przez barierki patrzyły, mówi, zobacz, zobacz, kto jest. No ale myślę, że to jest też tylko dowód na to, że można być normalnym i u siebie, i w pracy. Amen.
Wystarczy zadać kilka pytań, nawet wśród katolików, chrześcijan w kościele, żeby się podzielić. Na pewno macie w głowie już takie pytania. O co moglibyście zapytać, żeby
Żeby się podzielić czymś, czy podzielić na...
podzielić na obozy, podzielić na tych, którzy są dobrzy i którzy są źli, którzy myślą A i którzy myślą B, którzy są we wspólnocie A i we wspólnocie B. Jedna wspólnota jest lepsza, a druga jest gorsza. I można się zastanowić, po co ten podział jest robiony, nie? Czy to z nas tak naturalnie wychodzi?
Czemu służy, nie? Mhm.
Czy to jest właśnie nasza pycha? Czy chcemy sobie dać możliwość niekochania jakichś ludzi? A, bo oni są źli, oni są tacy.
Których trudniej nam kochać, nie? Z jakiegoś powodu, bo są inni.
Tak. Innych trudniej nam kochać, nie? To jest zła nowina. <laughs> Jeśli dobrą <laughs> nowiną jest, że Bóg kocha złego, to my sobie szukamy przestrzeni do tego, żeby nazwać kogoś złym, innym i żebyśmy mogli przestać go kochać.
No, trudniej kochać to nie jest w sumie zła nowina, tylko trudna prawda, nie? Złą nowiną jest to, że my po prostu nie kochamy, tak, no.
Nie kochamy. Nie kochamy innego i nie kochamy złego.
No ale dlaczego o tym mówimy, nie?
Dlaczego o tym mówimy? Bo zaczynamy tydzień, w którym chcemy powiedzieć o tym, jak powinna wyglądać nasza służba w Kościele, jak powinna wyglądać w świecie, jak powinna wyglądać nasza ewangelizacja świata.
I w świecie obecność, nie?
I w pierwszym tygodniu mówiliśmy o relacji naszej osobistej z Bogiem w różnych przestrzeniach. W drugim tygodniu mówiliśmy o relacji między nami, zbudowanej na relacji z Bogiem w sakramencie małżeństwa. W trzecim tygodniu mówiliśmy o rodzicielstwie, czyli o tym, co wypływa z sakramentu małżeństwa, rodzicielstwo. A teraz wychodzimy jakby z miłością poza krąg ten nasz domowy, do naszej parafii, do naszych sąsiadów, do kościoła w ogóle, żeby służyć.
Do ludzi spoza Kościoła, nie? Bo mamy być solą ziemi, światłem świata.
I właśnie, jak mamy być tym światłem? Jako małżeństwo wystarczy, <laughs> nie za dużo musimy zrobić. To jest ogromną misją w ogóle, ale nie za dużo musimy zrobić, żeby ewangelizować, bo wystarczy, że się kochamy. Dobra, możesz to powiedzieć. <laughs>
<laughs> No tak, że pokazujemy też to, prawda, że się kochamy, że nie chowamy tego pod korcem, tylko że to jest naturalne dla nas, nie? I nie ukrywamy tego. No chociażby właśnie przez to takie zwyczajne właśnie te życzliwości, które okazujemy sobie też przy innych, nie? Po prostu nasz sposób bycia, który wypracowaliśmy między sobą, my go nie zostawiamy dla samych siebie, ale w naturalny sposób jesteśmy z nim obecni też na zewnątrz, nie? Poza domem.
Cytat ze Słowa Bożego, który towarzyszy przez cały ten nasz tydzień, brzmi: oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał. To znaczy, że mamy się tak kochać, ja z Agnieszką, żeby ludzie patrząc na nas widzieli Boga i zastanawiali się, co jest takiego w sakramencie małżeństwa, kto jest taki w sakramencie małżeństwa, że my możemy się tak kochać, nie? Że możemy sobie ciągle przebaczać, przyjmować się takimi, jakimi jesteśmy i tak dalej, i tak dalej. I to jest nasza podstawowa forma ewangelizacji świata.
Tak, tak. Żeby ludzie widzieli możliwie najlepsze odzwierciedlenie tej miłości Boga, nie? W miłości, która jest między nami, bo to jest nasz cel i nasze zadanie, nie? Pan Bóg zresztą mówi, że między małżonkami jest możliwa taka miłość właśnie, która jest odbiciem Jego miłości. I to jest oczywiście jakiś w ogóle nasz Mount Everest, <laughs> którego nie osiągniemy do końca życia i wiemy o tym, że tej doskonałości nie osiągniemy.
Ale wiem, gdzie jest cel.
Ale wiemy, do czego równać i żeby dzielić się tymi naszymi zmaganiami i efektami Tego, co już udało się nam z łaską i z obecnością Pana Jezusa między nami osiągnąć.
Jest takie pospolite zdanie, gdzieś tam myślę, że się obija w waszych uszach i sercach, że miłość się mnoży, miłość się dzieli, nie? I chodzi o to, żeby ta miłość, która jest między nami, małżonkami, dzieliła się na nasze dzieci, ale wychodziła poza obszar naszego mieszkania. To jest służba w kościele, to jest służba w ewangelizacji.
Miłość dzielona mnoży się. Taki absurd.
Moja żona jest mądra. Amen.
To, co otrzymaliśmy w chrzcie, a z czego nie do końca sobie zdajemy sprawę, czego sobie nie uświadamiamy, to jest misja do ewangelizacji. I właśnie to jest takie przedziwne, że kiedy ja to wypowiadam, kiedy słyszę to, co mówię, i byłam niegdyś pierwszą, która się dziwiła na te słowa i mówiła, gdzie ja. Zarzekałam się, że absolutnie, przecież to mnie nie dotyczy, tak? Gdzie ja? Kapłani są od tego, żeby ewangelizować, a nie świeccy.
Dobrze powiedziałaś, kapłani. Prawda jest taka, że właśnie w Jezusie Chrystusie, naszym Panu i Zbawcy, właśnie zanurzeni w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, my otrzymujemy właśnie to, co jest w Nim, właśnie tę misję kapłańską, królewską i prorocką. Jakby jesteśmy wezwani do tego, żeby być takimi jak On. Jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy Jego naśladowcami i chcemy upodobnić się do Niego, więc niejako tak, lud Boży jest ludem kapłańskim, królewskim, prorockim, tak, narodem wybranym i my bardzo często nie korzystamy z tego właśnie, z tej naszej najgłębszej tożsamości. Nie korzystamy właśnie z naszego chrztu i tym samym może się tak okazać, że w naszym duchu nie płynie woda, jakby jesteśmy bez życia. Nie? Skoro jesteśmy bez życia, to jak świat ma rozpoznać w nas dzieci Boże? Nie? Jak ma się to dokonać? Skoro my się tak naprawdę nie różnimy od świata, w którym właśnie nie ma życia, bo świat nie ma źródła życia, tak? My znając Boga jako Jego dzieci, wiemy, gdzie jest źródło, tak? I tu oczywiście nie chodzi o to, że my się teraz tutaj będziemy tutaj wywyższać, tak? Ale raczej to nas powinno wzywać do tego, żebyśmy właśnie otoczyli miłością tych, którzy jeszcze nie poznali Boga, nie? Jakby z tej tęsknoty za nimi, za tym, że jesteśmy wszyscy wielką rodziną, tak? Skoro jesteśmy dziećmi Boga, to wszyscy jesteśmy braćmi, jesteśmy rodziną. Powinna właśnie z tego wypływać taka nasza wielka tęsknota. Co my z tym zrobimy, nie? Święty Dominik mówił, co będzie z grzesznikami?
Jakby, i znowuż nie oceniając, ale jakby czy jest w nas taka tęsknota do tego, żeby właśnie ogłaszać Królestwo Boże?
No właśnie, czy jest w nas tęsknota, żeby ogłaszać? A myślę sobie znów o tych maleńkich naszych dzieciach, w których może to jest nienazwane, tak? No jest nienazwane, nie powiedzą, że mają w sobie taką tęsknotę, żeby głosić, ale po prostu tak żyją, tak? Świętość jest dla nich normalnością. I przypomina mi się, nawiązując do domu na skale, który nie ma być na piasku, chcę zahaczyć o piaskownicę i o to, jak kiedyś Adaś, wychodząc z piaskownicy, powiedział do dzieci z Bogiem. Bo było to dla niego normalne, tak? I możemy powiedzieć, że to już jest ta ewangelizacja, taka może nie do końca uświadomiona, ale to jest po prostu życie. To jest życie z Bogiem, tak? Dlaczego mamy coś oddzielać? Dlaczego w domu mam być taki, a gdzieś indziej inny? No właśnie to jest to, tak? Żyj tak, jak mówisz, że żyjesz, a nie jakby wiecie, że co innego na ustach, tak? Co innego w sercu. Nie, u dziecka wszystko jest proste, wszystko jest tożsame ze sobą. To jest normalność.
Mhm. No właśnie, myślę, że Bóg nas zachęca w chrzcie do tego, żebyśmy odkryli, co jest naszą tożsamością, tą najgłębszą, a tą tożsamością jest to, jestem synem, jestem córką najlepszego, kochającego, wszechmogącego Ojca i jakby to nas powinno zapalać do tego, żebyśmy po prostu tak żyli. Jakby skoro mamy Ojca w niebie, to żyjmy jak Jego dzieci, nie? A nie żyjmy tak, jakby tego Ojca nie było. I to jest właśnie chrzest. Jakby kiedy chrzest działa w nas, kiedy działa też w naszej rodzinie, kiedy my możemy być tak naprawdę właśnie solą ziemi, światłem świata. Do tego są wezwani uczniowie, tak? A my jako rodzina chcemy siadać u stóp mistrza i uczyć się od niego. I jakby to jest właśnie to, że w nas jest takie pragnienie, żeby się ta rodzina dzieci Bożych rozlała na cały świat.
Ja kiedy mówiłeś właśnie o byciu synem, córką, to wybrzmiała mi w uszach piosenka i dokończyłam: jestem synem, jestem córką, jestem wybrany, jestem wybrany, jesteś wybrany, tak? Wszyscy jesteśmy wybrani. Właśnie to jest to. Czasem my się tak gdzieś tam właśnie wzmagamy, no gdzie, no okej, no ktoś może, tak? Może właśnie ksiądz został wybrany, ma takie powołanie. Nie, ty też jesteś wybrany. I ja też jestem wybrana. I mój mąż jest wybrany.
Alleluja.
Księże, jak mamy być Kościołem, żeby to nie było zbiorowisko anonimowych ludzi? Jaka jest recepta na ten dzisiejszy Kościół, żeby on nie był właśnie taki anonimowy?
Recepta jest w Ewangelii. Chrystus, kiedy zakładał Kościół, to były relacje. Kościół opierał się na relacjach.
Kościół opierał się w Ewangeliach na bliskości. Wszyscy byli blisko siebie. Jezus chciał być blisko każdego człowieka. Nie? Myślę, że to są dwa słowa klucze, bliskość i relacja, bo to samo widzimy w życiu Jezusa. I tak naprawdę, kiedy jest bliskość, kiedy jest relacja, może realizować się miłość, może realizować się wzajemność, może realizować się służba. Jest przestrzeń, w której Bóg może działać. Bez bliskości tego nie będzie i bez relacji tego nie będzie. Nie? I myślę, że to jest też to, co Bóg mówi nam dzisiaj przez Piotra naszych czasów, żebyśmy byli blisko siebie. Wszyscy. Świeccy blisko księży, księża blisko świeckich, księża blisko innych księży, księża wobec biskupów, nie? Wszyscy, żebyśmy byli blisko siebie. Żebyśmy nie dali się zamknąć w swoich bańkach informacyjnych, w swoich wizjach Kościoła, w swoich jakichś wyobrażeniach, ale żeby być otwartymi na siebie nawzajem.
Czy wspólnoty mogą budować właśnie taką więź w parafiach, czy ją niszczyć, na przykład jeśli wspólnota jest ponadparafialna? Czy to jest zagrożenie, <laughs> czy właśnie nadzieja jakaś na...
To zależy od ducha służby. Czy chcę służyć? Bo mogę należeć do jakiejś wspólnoty, która ukierunkowuje mnie na to, żebym służył w parafii, a wspólnota może być ponadparafialna, nie? A może być wspólnota taka, która stwarza jakieś poczucie elitarności, wyjątkowości, która mnie izoluje, nie? I paradoksalnie może to być wspólnota w Kościele, ale nie żyjąca duchem Kościoła, nie? No i to nie jest to, co służy zbudowaniu, to nie jest to, co jest przestrzenią działania Ducha Świętego. Nie?